Zadanie 21 za 4 punkty z egzaminu gimnazjalnego 2012. Asia, Kasia i Wojtek przesadzają kwiatki do doniczek. Każdy z nich ma 6-litrowy worek ziemi ogrodniczej i doniczki dwóch wielkości. Asia wykorzystała całą ziemię, którą dysponowała i napełniła dwie duże doniczki i 9 małych. Kasia całą swoją ziemię zużyła do wypełnienia 4 dużych i 6 małych doniczek. Wojtek chciał wypełnić ziemią 5 dużych i 4 małe doniczki. Czy wystarczy mu ziemi, którą ma w worku? Uzasadnij odpowiedź. Sądzę, że najłatwiejszym sposobem na zrobienie tego zadania będzie oznaczenie przez x pojemności dużych doniczek, a przez y pojemności małych doniczek. I po prostu ułożymy za chwilę układ równań. Pierwsze równanie. Pierwsze równanie ułożymy na podstawie zdania. Asia wykorzystała całą ziemię, czyli 6 litrów, którą dysponowała i napełniła dwie duże doniczki i 9 małych. Dwie duże, czyli 2 razy x. 9 małych doniczek, małe to y, czyli plus 9y. Wykorzystała całą ziemię, a posiadała, jak widzisz, tutaj 6 litrów. Drugie równanie budujemy na podstawie zdania. Kasia całą swoją ziemię zużyła do wypełnienia 4 dużych i 6 małych doniczek. Mamy 4 duże, czyli 4x plus 6 małych plus 6y. Kasia również miała 6 litrów, więc piszemy tutaj też 6 litrów. Takie równanie rozwiążemy metodą przeciwnych współczynników. Zauważamy, że tutaj mamy 4 przy x, a tutaj 2. Dobrze byłoby mieć przeciwne współczynniki przy x, czyli jeżeli tu jest dwójka, to tutaj, gdyby była minus dwójka, to wówczas te wyrażenia skróciłyby się. Więc drugie równanie podzielę przez minus 2. Pierwsze równanie przepisuję bez zmiany, a w drugim równaniu każdy element dzielę przez minus 2. 4 przez minus 2 minus 2x. 6y podzielić na minus 2 minus 3y. 6 podzielić na minus 2 minus 3. I zauważ, już teraz mamy przy x-ach przeciwne współczynniki. Właśnie temu służy dzielenie, aby tutaj otrzymać przeciwne współczynniki. Więc do dzieła. Podkreślamy układ równań, redukujemy nasze wyrażenia z x-ami i teraz możemy y dodać pisemnie. Plus 9 minus 3y to 6y. 6 minus 3 to 3. Chcemy obliczyć y. Dzielimy równanie stronami przez 6. Otrzymujemy y równa się 3 szóste, czyli po prostu 1 druga albo 0,5. A więc mamy już pojemność małych doniczek Jest to pół litra. Przejdźmy teraz do pierwszego równania. Możemy naszego y wstawić zarówno do drugiego, jak i do pierwszego równania. Ja wybrałem sobie pierwsze równanie, więc tutaj w miejsce y za chwilę podstawię 0,5 litra. Początek przepisuję 2x plus 9 razy pół równa się 6 przepisuję. I teraz muszę obliczyć takie proste równanie z jedną niewiadomą. 2x przepisuję, 0,5 razy 9, czyli połowa dziewiątki to 4,5, równa się 6 do przepisania. 2x przepisuję, szóstka zostaje po prawej stronie, a 4,5 przenoszę na stronę prawą. Podczas zmiany strony zmieniam znak. 2x przepisuję, wykonuję odejmowanie 1 i 5, dzielę stronami na 2 i otrzymuję x równa się 0,75 litra. Więc mam już objętość zarówno małej, jak i dużej doniczki. Warto jeszcze x, y zapisać razem w postaci klamerek, a więc tutaj mamy rozwiązanie naszego układu równań. Teraz zajmijmy się pytaniem. Wojtek chciał wypełnić ziemią 5 dużych i 4 małe doniczki. Czy wystarczy mu ziemi, którą ma w worku? Zauważ, Wojtek również ma 6 litrów. Ma 5 dużych i 4 małe doniczki, czyli ma 5x plus 4y. Znając x i y, możemy wstawić wartości do naszego równania. 5 razy x, czyli 5 razy 0,75. 4 razy y, czyli 4 razy 0,5. Wymnażam pierwszy iloczyn, 3,75, drugi plus 2, dodaję, mam 5,75. Zauważ, że wszystkie doniczki Wojtka mają taką oto objętość, a ziemi ma 6 litrów. Czy wystarczy mu ziemi na zapełnienie takiej objętości? Tak, wystarczy mu, więc dajemy odpowiedź. Wojtkowi wystarczy 6 litrów ziemi do napełnienia doniczek.